Cześć kochane dzieci, tu babcia Lola. Co dzisiaj porobimy? Zobaczcie, co ja dzisiaj tutaj mam. Patrzcie, takie wielkie gospodarstwo. A na gospodarstwo inaczej mówimy farma. Tutaj na samej górze zobaczcie, kto tutaj stoi. Taki rolnik. Ten rolnik będzie się nazywał Stary Donald i o nim dzisiaj będzie piosenka. Zaśpiewacie ze mną? Pomożecie mi? Super, cieszę się. Zanim zaczniemy śpiewać, przypomnimy sobie zwierzęta, jakie na farmie występują. Kogo my tu możemy mieć? Kto się tutaj chowa? Zobaczcie. Co to jest? Kto to jest? Krówka. Jak robi krówka? Jak robi krowa? Tak, mu, mu, mu. Powiedzcie ze mną. Mu, mu. Świetnie. Krowa robi mu, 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 mu. Tak. A co tutaj mam? Świnkę. Tak, taką różową świnkę. A jak robi świnka? Chrum, chrum, chrum. Chrum, chrum, chrum. Powtórzcie. Chrum, chrum, chrum. Tak. Kogo my tu jeszcze mamy? Pieska. Jak robi piesek? Kto wie? Brawo, tak. Piesek robi hał, hał, hał. Hał, hał, hał. Powtórzcie. Hał, hał, hał. Brawo. A tu? Kurka. To jest kurka. Jak robi kurka? Kto wie? Tak, kurka robi ko, ko, ko. Ko, ko, ko. Powtórzycie? Ko, ko, ko. Dziękuję, tak. A to? Co to jest? Konik. Jak robi konik? Ija, ija. Tak, konik robi ija. Mamy jeszcze tutaj kaczuszkę. Jak robi kaczka? Kwa, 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 kwa. Powtórzycie ze mną? Kwa, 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 kwa. Dziękuję. Świetnie Wam wychodzi. I mam jeszcze tutaj owcę. Widzicie? Taka biała owca. Jak robi owca? B, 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 B.
Powtarzacie za mną? B, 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 B. Tak. I jeszcze mamy jedno zwierzątko. Kto wie, co to jest? Kotek, tak. A jak robi kotek? Wszyscy wiedzą. Miau, miau, miau. Brawo! Super wam to wychodzi. Więc zabieramy się teraz za naszą piosenkę. Śpiewamy. Stary Donald farmę miał, i ja, i ja, o, a na tej farmie krowy miał, i ja, i ja, o. Krowa mu, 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 mu. Stary Donald farmę miał, i ja, i ja, o. A na tej farmie świnkę miał, i ja, i ja, o. Świnka kwi, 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 kwi. Stary Donald farmę miał, i ja, i ja, o. A na tej farmie pieska miał, i ja, i ja, o. Piesek hał, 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 hał. Piesek hał, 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 hał. Stary Donald farmę miał, i ja, i ja, o. A na tej farmie kurkę miał, i ja, i ja, o. Kurka ko, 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 ko. Stary Donald farmę miał, i ja, i ja, o. A na tej farmie konika miał, i ja, i ja, o. Konik i ha, ha, i ha, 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 ha. Stary Donald farmę miał, i ja, i ja, o. A na tej farmie kaczkę miał, i ja, i ja, o. Kaczka kwa, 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 kwa. Stary Donald farmę miał, i ja, i ja, o. A na tej farmie owce miał, i ja, i ja, o. Owca B, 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 B. Stary Donald farmę miał, i ja, i ja, o. A na tej farmie kotka miał, i ja, i ja, o. Kotek miał, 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 miał. Stary Donald farmę miał, i ja, i ja, o. A na tej farmie krówkę miał, i ja, i ja, o. Stary Donald farmę miał, i ja, i ja, o. A na tej farmie świnkę miał, i ja, i ja, o. Świnkę miał, pieska miał, kurkę miał, konika miał, kaczkę miał, owce miał, stary Donald farmę miał, i ja, i ja, o. Co my tu mamy? Krówkę mumu, świnkę kwi kwi, pieska hał hał Kurkę Koko, konika Icha Icha, kaczkę Kwa Kwa i owcę Bebe. A, patrzcie, jeszcze nam kotek został. Miau, miau, miau. Umiecie miauczeć jak kotki? Miau. Papa, dzieci, papa, do zobaczenia.